Siemaneczko widzu, witam Cię na CSGO Skins, pierwszy link w opisie, kod Dex122 w pierwszym linku w opisie. Zachęcam do wpłaty, jest 10% bonusu dla każdej osoby, wiele metod płatności, naprawdę się opłaca. Tutaj jest wiele konkursów, tutaj ogólnie tyle osób bierze udział, a tutaj ostatnio malutka, malutka na te najlepsze konkursy, a na WP Wildfire za 300 bierze tylko tyle osób udział, więc warto moim zdaniem wygrać. I myślę, że sobie zaczniemy od Jokerka i Gelka. Joker i GL. Zobaczymy w ogóle, bo tutaj no warto, słabo, ale gdy wyżej dropnął, byłoby lepiej, mogło być zawsze gorzej. 50 zł nie jest najgorzej, okej. Okej, może jakąś fajną batelkę by ktoś tu dołączył? Taką batelkę za 4 dyszki. Lecimy tam. Okej, no i wygrywamy chyba. Wygrywamy, jasne, że tak. Okej, lecimy dalej. <coughs> To tu dołączymy za 5000, kurde, czy ja chcę? Zobaczymy. Nikt nie dołącza? Dobra, dołączałem bot Michał, okej. Okej, nie najgorzej. No, ten Bloodsport, aha, bo on dropnął Factory i coś innego dostał, okej. No nie, słabo, słabo, słabo. Słabiutko. Dostaję najmniej, ja dostaję najmniej. Czemu ja dostaję najmniej? Pff, dajcie mi coś. Ja dostaję najsłabsze rzeczy. No co jest? Nie, tak nie może być. Nie. Słabiutko dostałem. Słabiutko, kompletnie całkiem słabiutko. Kolega sobie 18 tysięcy, nie? Ale ja dostaję słabo, no kurde. Trzy osoby, underdog. Jakaś koska jakby siadła, byłoby fajnie. Na pewno byłoby fajnie. A szkoda, że tylko tak w poprzedniej bitwa tak mi nic nie dało, nie? Niestety, ale... Może teraz? Może teraz? O, tutaj taka kosa z tysiaka? No niestety nie siadło. Tutaj może jakaś koska, bo to też koska to jest asimówka akurat, okej. A dropi Hyper Beasta. Stówkę, więc spoko. O, no, Irka mi dropi, tylko że szkoda, bo ja mam underdog. O, jeszcze jestem najbogatszy i ja cię kręcę, to mu kosa musi wypaść. No i fu, jeszcze mi dropi Asimów. Ja cię kręcę.
O, to sobie dołączymy akurat, dobra. Prince może? Nie siada mi AWP Prince, niestety. To jest underdog, więc chociaż taki plus faktycznie mamy spoko. Okej. Fajnie, fajnie. Trzecia skrzynka. No, słabo akurat. A to jest, no, powiedziałem się trochę podobne do tego. Aha, mi dropnął za 6 dych. Za 6 dych mi dropnęło, nie? To nie, że mi dropnęło za 6 dych. No, niestety, no tak nie może być. No może ją dropnie? Spoko. Spoko, jasne, że spoko, bo czemu nie? Mi dropnęła Asimowka, więc teraz raczej to przegram niestety, bo Asimowka mi drugi raz nie dropnie raczej. Dwa razy pod rząd, chyba że... Okej, ale player tu, więc spoko. Spoko, jak najbardziej, jasne, czemu nie, okej. 20 frager, okej, spoko, bardzo spoko, ja lubię fragerki akurat. Frager bardzo spoko, skrzynka zdecydowanie jednak lubię. Okej, pierwsza nasza, dwie dyszki, druga nasza, znowu dwie dyszki. Ładnie, ładnie daje, ja to lubię fragera. Oj. Przepraszam bardzo, trochę dzisiaj zaspany jestem, nie naprawdę tak ciężko, ciężko. Okej, trzecia, no spoko dalej. A, tylko Filtesta dropnęło, okej, ale... Nie mogę wygrać, nie mogę przegrać z Józefem Piłsudskim albo Stalinem, już nie wiem, ja się już mylę przy tych postaciach akurat czasami. Ale to jakaś postać historyczna na pewno. Ko co? Tego nie wiadomo. Okej, znowu nam dropi fajnie, ale patrzcie, on dropnął 3 razy Famas, nie? I to każdy inny skan. Ładnie mu dropią te Famasy, niech mu dropią te Famasy. Miej coś dobrego. O, ja mam lepszą memkę. Się zdawało. Aha, ale jego well-worn jest więcej wart niż moja minimal wear, nie? To przyjemnie, to przyjemnie. Okej. No ja Factory New dropi. Kurde, i on tych Factory New wygrywa. Ale teraz to ja się chyba odkuwam, no. Czyli jest wyrównana battle, ale no. O, niech dropnie Factory New. Factory... O, 3 dyszki, spoko, spoko. Okej, nic nie dało. Idziemy dalej. No ja mu dropi lepiej. Ale nie wygrywa z nami jeszcze. Ale coś tak słabo dają te skrzynki. Słabo, słabo coś. No tak naprawdę, jakby chciała, nie mogły. No tak. Największy był za 3 dychy tylko? Czy fakt... A nie, Glock mi dropnął za 5 dyszek. Spoko, 6 stówek, zawsze 6 stówek, nie? To było chyba tyle z dzisiejszego odcinka. Siemaneczko.